Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie książkowo. Przedstawię Wam dziesięć pozycji książkowych, które udało mi się w ostatnim czasie przeczytać. I od razu informuję Was tutaj, że to będzie takie ostatnie podsumowanie, przynajmniej na najbliższy czas, dlatego że mm, kolejne książki, które będę czytać na bieżąco, będę pokazywać we vlogach. Będę po prostu wplatać taki temat książkowy. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to po prostu polecam śledzić mnie na bieżąco, bo właśnie we vlogach będziemy sobie rozmawiać o książkach. Ale to tak w ramach wstępu, nie przedłużam, przechodzimy do książek, bo mam ich naprawdę sporo, dziesięć pozycji i postaram się Wam je tak jakoś w kolejności, tak jak czytałam, tutaj opowiadać o nich. Testament, oskarżenie, to jest oczywiście Chyłka. I teraz tak, to chyba jest siódma y, część, a to jest szósta część, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, bo ja po prostu już się mylę w tych częściach. W każdym razie, Chyłka. Szybko się czyta. Wtapiacie się w tą historię i tak naprawdę nie chcecie w ogóle z niej wychodzić. Ja uwielbiam czytać Chyłkę. To jest takie coś, co już na pewno też wiecie, jeżeli mnie śledzicie na bieżąco, że ten temat mm, prawniczy i bohaterowie, i Chyłka, i Zordon, i te dialogi, i poczucie humoru, i też ten ostry język, i ogólnie też wplatana Warszawa tutaj w opisy, no po prostu same plusy, ale za tym, że, że te książki się tak super czyta, jest po prostu, przemawia właśnie język, w jakim jest napisana, po prostu to się pochłania kartkę za kartką i chce się wiedzieć, co dalej i co dalej, i zazwyczaj zakończenia są tak skonstruowane, że nawet totalnie byście w życiu byście na to nie wpadli podczas czytania y, całej książki. Więc one są zaskakujące, y, są nieprzewidywalne. O, tutaj mam jakąś zakładkę. W ogóle zakładki ym, takie z motywem Warszawy bardzo mi się podobają i mam ich kilka. E, W każdym razie wracając, ja Wam Chyłkę serdecznie polecam. Jeżeli nie oglądaliście serialu, to jakby nie, nie twierdzę, że trzeba pierwsze przeczytać książki, a potem oglądać serial, albo pierwszy serial, potem książki. U mnie było tak, że ja obejrzałam serial i dopiero potem e, sięgnęłam po książki. I mimo tego, że... Znaczy tak, polecam sobie obejrzeć serial, a potem czytać książki, dlatego że możecie sobie znacznie lepiej to wszystko wyobrazić.
Przynajmniej właśnie głównych bohaterów. I wiecie, jak się to czyta, to i tak macie tam dużo dodatkowych informacji. Ja teraz e, przeczytałam w ogóle jeszcze Kontratyp, o której już wspominałam we vlogu, bo to już jest taka naprawdę świeża książka. I tutaj e, na podstawie tego tomu nie był robiony serial, więc tak naprawdę wszystko trzeba było sobie od nowa wymyślić, wyobrazić i to był temat, który no, no kompletnie nie wiedziałam, jak się skończy, o co chodzi i tak dalej, więc jak do, przebrniecie przez te pierwsze części, na podstawie których został stworzony serial, no to później jest jeszcze bardziej ciekawie. Serdecznie polecam Chyłkę, to, to już się powtarzam, ale słuchajcie, no jeżeli czytaliście, to na pewno wiecie, o co chodzi, że po prostu te książki się pochłania. Tak, przejdziemy sobie do psychologii. Czując, Agnieszka Jucewicz, rozmowy o emocjach. Tutaj jest jedenaście czy dwanaście e, uczuć, emocji, e, które, znaczy to są tak, rozdziały poświęcone właśnie tym emocjom i każdy rozdział to jest rozmowa autorki z różnymi osobami z branży psychologicznej, psychologami, psychoterapeutami, z psychiatrami i tak dalej, i tak dalej, w zależności od, od tego, jakie to jest uczucie. I słuchajcie, każde uczucie jest rozbijane na takie pierwsze elementy podstawowe, na takie jakby wskazówki też, żeby wiedzieć, skąd one się biorą, te wszystkie uczucia. I słuchajcie, na siedemnaście, o, siedemnaście mądrych i poruszających rozmów, tak. Um, I słuchajcie, to jest książka, y, którą oczywiście nie przeczytacie w jeden wieczór, nie przeczytacie ją w tydzień. Ją trzeba sobie stopniować, więc jest fajnym takim przerywnikiem na przykład do Chyłki, bo jest kompletnie, wiecie, inna, inna tematyka. Jest naprawdę dobra. Momentami trochę mnie wkurzała ta autorka tej książki, która przeprowadza w zasadzie wywiad. Hmm, przynajmniej tak kojarzę, słuchajcie, bo już dawno ją przeczytałam. Nie chcę tutaj też, wiecie, ale wydaje mi się, że tak, po prostu ona, ona tworzyła, jakby przeprowadzała te wywiady. I w pewnych momentach te jej pytania albo sugestie były takie, jakby no, trochę mi tam zgrzytały. Nie wiem, może one były specjalnie wyłożone, żeby specjalista się do tego odniósł i jakby przedstawił, jak jest naprawdę, albo um, zaprzeczył czemuś. No, ale jednak w pewnych momentach po prostu mnie to trochę drażniło. Niemniej jednak naprawdę książka godna uwagi.
E, mamy tutaj poruszony temat wdzięczności, miłości, zazdrości i zawiści, poczucia winy i krzywdy, e, lęku, złości, radości, pokory, straty, współczucia, wstydu, nudy, euforii, namiętności, bliskości, przyjemności i smutku. Em, I wiecie, w każdym tym rozdziale jest napisane, skąd się to bierze, dlaczego tak reagujemy, jakie są tego skutki, jakie są tego przyczyny i tak dalej. Mm, I jak też nasza przeszłość, nasze dzieciństwo oddziaływuje na odczuwanie tych uczuć. To jest w ogóle dla mnie nadal taki schemat, wiecie, taki wow, że jak się czyta o tym, to naprawdę wszystko jest tak połączone, że czasami moglibyście nie uwierzyć. Polecam Wam serdecznie tę książkę, niezależnie czy jesteście, e, wysoko wrażliwi, czy też nie, czy jesteście introwertykami, ekstrawertykami, e, czy jesteście zakochani, czy nie jesteście zakochani, czy w ogóle to nie ma znaczenia. Ta książka jest dla wszystkich. Także warta uwagi, naprawdę. Przejdźmy do takich luźniejszych troszkę tematów. E, w takich luźniejszych tematach mam cztery książki. I słuchajcie, zacznę od tej najgorszej, czyli tej. E, ja chyba o niej Wam opowiadałam we vlogu, jak ją właśnie czytałam. Bywa, że mech śpiewa. Słuchajcie, to chyba jest jakieś takie science fiction. Taka fikcja po prostu stworzona. E, dla mnie aż trochę taka... Znaczy, ja ogólnie nie czytam science fiction, nie czytam takich, mm, wiecie, fikcyjnych książek. I po prostu w pewnym momencie było tak irracjonalne to wszystko. To było takie, wiecie, nawet jak się tworzy tą fikcję, to jednak fajnie by było zachować jakiś taki s-, schemat, jakieś takie racjonalne myślenie, takie logiczne w miarę. A tutaj tego nie było, kompletnie. Jakieś takie... A, to były w ogóle mm, opowieści też wojownika z plemienia Menomine, obdarzonego niecodziennymi predyspozycjami. Potrafi uzdrawiać i słyszy mowę roślin. Ech. Nie polecam Wam tej książki. Po prostu Wam ją nie polecam. Momentami czytało się ją szybko, tylko w momencie, kiedy były mm, teksty odnośnie takiego prawdziwego życia tej bohaterki, y, która się zakochała w tym y, wojowniku z plemienia. I wtedy jak ona, y, jak bohater, nie bohaterka, autorka opisywała jej życie, takie codzienne, szkoła, uczelnia, wiecie, normalne rzeczy, to wtedy to się fajnie czytało szybko w miarę. Ale jak przechodziło to na tematy te plemienne, jakieś magia, czary i w ogóle, no, no to już nie. Więc nie polecam, moim zdaniem to jest um, Jakby mm, szkoda czasu po prostu na tą pozycję moim zdaniem. Ale za to na pewno nie szkoda czasu na Agnieszkę Przybyłek. Będą z tego kłopoty. To jest pierwsza część em, książki, która już ma drugą część, bo ja widziałam i nawet wpisałam sobie ją na moją taką listę, wiecie, książek, które chciałabym przeczytać w przyszłości. W każdym razie będą z tego kłopoty. Luźna bardzo książka opowiadająca o tym, o nauczycielkach i o dyrektorce, które w pewnym momencie dostają, dyrektorka dostaje mm, pismo z takim donosem jakby z urzędu, czy urząd dostaje ten donos na szkołę, już nie pamiętam jak to było. No i po prostu one, y, wszystkie, grupa właśnie przyjaciółek, które są w życiu prywatnym przyjaciółkami, a w szkole są y, współpracownikami. W każdym razie one, wiecie, się spotykają po pracy, dyskutują o tym, kto to mógł to zrobić, o co chodzi dokładnie, jak to wygląda. I też w książce są przedstawione historie każdej tej dziewczyny, każdej tej kobiety. Więc z perspektywy różnych bohaterek widzimy jakby rzut na jedną sytuację. Bardzo fajna, lekka, przyjemna, szybko czytająca się, idealna na wakacje. Więc póki jeszcze trwają wakacje, to naprawdę polecam. Agata, Agata, ja powiedziałam Agnieszka wcześniej chyba. Agata Przybyłek. Em, jej książki też czytałam, takie świąteczne. E, serdecznie polecam. To jest e, autorka też taka, którą trochę sięgam w ciemno, bo wiem, wiem mniej więcej, czego mogę się spodziewać, jakiego języka mogę się spodziewać. Kolejna bardzo, bardzo dobra książka, Na ostrym ogniu. I to jest książka opowiadająca o bardzo młodej dziewczynie, która bardzo szybko wchodzi w dorosłe życie ze względu na posiadanie dziecka, ze względu na obowiązki jak u dorosłego, czyli praca, studia, właśnie dziecko. Mieszka ze swoją babcią um, i oczywiście otrzymuje bardzo dużo pomocy ze strony babci, natomiast sama stara się uporać ze swoimi wszystkimi jakimiś tam zmaganiami um, życiowymi. Zakochuje się w pewnym momencie, ma później, jest, przy, pod, jest jakby, wiecie, stoi w momencie, kiedy musi wybrać uczelnię, studia, więc też się tak zmaga z tą decyzją, czy pójść na to, na ten uniwersytet, czy na ten, a ogólnie jakby cała książka też Opiera się na jej hobby, na jej pasji, jaką jest gotowanie. No i powiem Wam, że oprócz tego, że tę książkę się ciekawie czytało, fajnie, szybko, przyjemnie, to jeszcze taka jest bardzo życiowa, bardzo mądra, mądra i połączenie właśnie nastolatki i babci, które mieszkają razem. Z jednej strony jeszcze jej córki, z jednej strony to ta sytuacja może powodować mocne zgrzyty, a z drugiej strony mamy tutaj taką mądrą babcię, jej mądrość życiową przedstawioną właśnie wobec wnuczki i wobec prawnuczki. I to wszystko tworzy taką bardzo dobrą życiową książkę, opartą właśnie na takiej niby lekkiej, przyjemnej powieści. Serdecznie polecam. Ja ją jakoś znalazłam, wiecie, randomowo na Vinted, ale skusiła mnie też opinia na chyba Goodreads. Bardzo dobra opinia i rzeczywiście ja się pod nią podpisuję. Lecimy dalej. To też jest taka luźna książka, wieczór filmowy, opowiadająca o nastolatkach, których ciągnie do siebie oczywiście, ale nic z tym nie robią i postanawiają w chyba w wieczór sylwestrowy, że w przyszłym roku będą spędzać jeden dzień w miesiącu i robić sobie właśnie taki wieczór filmowy. No i oczywiście chłopak stara się jakoś tam podejść do dziewczyny, jakoś tam ją uwieść, wiecie, stara się po prostu o nią. Ona udaje, że tego nie widzi, gdzieś tam oczywiście tęskni za swoim byłym i tak dalej. No i generalnie to jest historia właśnie o dwóch nastolatkach, które się spotykają czasami, też jakieś różne, różne, wiecie, historie boczne się tam wplatają, trochę się kłócą oczywiście, trochę się godzą. No, ostatecznie pewnie możecie się domyślać, jaki będzie koniec. To jest tego typu książka, że po prostu no, się wie, się zna koniec. W każdym razie polecam Wam, jeżeli szukacie luźnej, takiej też przyjemnej, troszkę śmiesznej momentami książki, no to to też jest dobra pozycja. I tak samo jak ta poprzednia, ona trafiła do mnie randomowo, przez przypadek, gdzieś tam na Vinted, jak kupowałam sobie jakieś inne książki. Dwa reportaże. Mam dwa reportaże i jeden jest lepszy od drugiego. Dlaczego? Dlatego, że tutaj niestety, ale chyba oczekiwałam czegoś innego. Um, jakby, jakby to powiedzieć, po prostu czytając książki tego typu o innych zawodach, już miałam mniej więcej wyrobione, wyrobioną opinię, czego mogę się spodziewać. Czyli o tym, że na przykład y, są tutaj opowieści różnych strażaków, byłyby strażaków w tej pozycji, y, z różnych akcji ratunkowych, y, z, albo z różnych na przykład jednostek, ale z tego samego miasta, albo ogólnie zebrane po całej Polsce i tak dalej. A tutaj, z tego co kojarzę, to mm, jest opowieść jednego strażaka i w dodatku chyba bardzo dużo tutaj było poświęconego miejsca na ten okres takiego szkolenia, nauki, aniżeli samych akcji, jak to wyglądało, albo na przykład systemu, jak to działa u nich, bo tak było na przykład w przypadku policjantów czy ratowni- ratowników. No więc tutaj trochę się zawiodłam. Ja nie mówię, że ta książka jest zła, po prostu może sięgnęłam po nią w złym czasie, bo jakbym sięgnęła po nią jako pierwszą, to pewnie później bym oczekiwała od innych reportaży, że to będzie coś na, na ten styl. A przez to, że już wcześniej bardzo dużo rzeczy czytałam, bardzo książek, bardzo dużo książek czytałam, no to tutaj miałam takie coś, że coś mi tutaj nie zagrało. W każdym razie, jeżeli chcecie się dowiedzieć może, jak wygląda kariera strażaka od zera do końca, od A do Z, to może to jest dobra książka. Ale jeżeli chcecie ym, poznać takie smaczki z jego pracy, to chyba to nie jest dobra pozycja. Niestety lub stety. Zależy kto co lubi. Natomiast ta um, niestety okazała się dobrą książką. Mówię niestety, dlatego że to nie jest łatwy temat i to jest temat, który w ogóle nie powinien istnieć, że tak powiem. Ale jak dobrze wiemy, jest to najstarszy zawód świata i czy byśmy chcieli, czy byśmy nie chcieli, będzie, był, będzie, jest cały czas obecny w naszym świecie. I powiem Wam właśnie z tego względu, że nigdy go nie unikniemy, warto poznać, jak to wszystko wygląda za kulisami. Bo to nie jest tylko to, co widzimy czasami gdzieś tam w jakichś ogłoszeniach, w internecie, w telewizji, w jakichś artykułach, tylko to też jest bardzo dużo takiej ciemnej strony, która się kryje pod tym wszystkim, pod tym całym obrazkiem, który gdzieś tam widzimy. Że to często jest tak, że kobiety są zmuszane do wykonywania tego zawodu. Prostytutki, tajemnice płatnej miłości. I ta książka była na tyle dobra, że jakby bardzo chciałam poznać, czytając ją, cały czas miałam tak, że, że chciałam poznać historię tych kobiet, bo to były autentyczne historie kobiet. Um, I tego, jak to tam wszystko jest zorganizowane, jak wygląda ten przemyt, jak wyglądają zapłaty, pieniądze, miejsca, w którym one mm, wykonują ten zawód. Um, w pewnych momentach ta książka była ciężka, szczególnie na początku. Ja myślałam, że nie będę jej czytać w ogóle, bo na początku były takie opisy, że mi momentami się robiło niedobrze. Autentycznie. I ja tak sobie powiedziałam wtedy, że kurczę, bardzo bym chciała przeczytać tą książkę, bardzo bym chciała jakby poznać to, jak, jak to wygląda naprawdę, bo, bo wiadomo, że pod wszystkim kryje się drugie dno, ale z drugiej strony naprawdę na początku była ciężka. Niemniej jednak polecam Wam, żeby jakby chociaż trochę, nie wiem jak to powiedzieć, ale żeby chociaż trochę szacunku mieć do kobiet, które to robią, bo nie zawsze to jest ich wybór i czasami po prostu muszą to robić, żeby przeżyć. To jest ciężkie, um, ale, ale no cóż, jest w naszym życiu, um, w sensie no takim w społeczeństwie jest, więc no tak czy siak trzeba się z tym pogodzić. Niemniej jednak książka naprawdę bardzo dobra, ym, polecam, uprzedzam, że na początku może troszkę tak, wiecie, hola hola, ale później yy, w ramach upływu kolejnych kartek jest trochę lepiej. No, kupiłam ją w ogóle w takiej księgarni dosyć taniej, widzę, piętnaście złotych kosztowała. W księgarni na Woli, pamiętam, kupiłam kilka książek takich naprawdę bardzo dobrych. Okej, i ostatnia książka, którą udało mi się przeczytać w ostatnim czasie, Całe lato bez Facebooka. I po okładce mogłabym, nie wiem czego się spodziewać, może jakiejś takiej mm, jakby coś z serii psychologii, coś z naukowego punktu widzenia, a to się okazało, że to jest po prostu komedia detektywistyczna. Zresztą tutaj jest napisane, ale po samym takim tytule, no to tego mogłabym się spodziewać. Komedia detektywistyczna.
Śmieszna, bardzo, e, nieprzewidywalna i ma tutaj bardzo dużo wstawek na temat filmów. Z tego chyba co pamiętam, em, że główna bohaterka bardzo dużo właśnie ogląda filmów i przez to też to wszystko przekłada na życie prywatne, na życie zawodowe. Mm. No i oczywiście chodzi o morderstwo, podejrzane są różne osoby, ona mm, prowadzi śledztwo i, i w ogóle no, śmieszna, śmieszna komedia. Polecam Wam ją, chociaż jest specyficzna i chyba nie czytałam wcześniej takiej książki. W każdym razie y, przez ten jej humor i przez ten styl przedstawienia nam tej powieści, tej historii, y, stwierdzam, że to jest naprawdę spoko książka. Na wakacje, na takie niby luźniejsze pozycje, ale z drugiej strony przez to, że to jest taka kryminalistyczna, detektywistyczna historia, no to jednak trochę trzeba się tam skupić, tym bardziej, że właśnie wplatane są jakieś różne cytaty, jakieś takie, wiecie. A w ogóle tutaj rozdziały są tytułowane naprawdę bardzo oryginalnie. Na przykład rozdział, w którym poznamy kilka sztuczek pozwalających gospodyni domowej w skuteczny i sprawny sposób wywabić plamy krwi. Albo rozdział, w którym do tej pasjonującej rozmowy w łazience dołącza trzeci uczestnik. Albo jeszcze Wam jedno podam, jeden tytuł rozdziału. Rozdział, w którym mowa jest o bibliotece pełnej nienapisanych książek. A, to nie filmy, tylko książki były. Tak? Chyba tak. Bo ona prowadziła też klub książkowy? Chyba tak. Słuchajcie, teraz już naprawdę się zmieszałam, bo ostatnio przeczytałam sporo tych książek, ale polecam. Polecam jak najbardziej. Na pewno jest lepsza niż na przykład ta zielona, gdzie mech śpiewa, czy coś takiego. Bywa, że mech śpiewa. No to w ogóle było, to było komiczne bardzo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że teraz wszystkie pozycje książkowe, które na bieżąco będę czytać, będę przedstawiała Wam we vlogach, więc subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście zainteresowani tematyką książkową. My widzimy się już w kolejnym filmie, prawdopodobnie właśnie we vlogu, więc do zobaczenia, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Powiedziałam już, powtarzam się.